Do codziennych zadań elektromechanika należą montaż, obsługa, konserwacja oraz naprawa maszyn i urządzeń elektrycznych oraz układów zasilających i sterujących ich pracą. Do urządzeń tych zalicza się prądnice, silniki elektryczne, transformatory, elektronarzędzia, elektryczne urządzenia grzejne, chłodnicze i klimatyzacyjne, a także elektryczny sprzęt gospodarstwa domowego, na przykład pralki, zmywarki czy odkurzacze. Na filmie widziany jest elektromechanik podczas codziennych obowiązków zawodowych. Naprawia uszkodzoną część, używając do tego narzędzi ręcznych oraz dostępnych na stanowisku maszyn. Przygotowuje również inny element, czyszcząc go, oraz składa rozłożone części. Po zdobyciu wykształcenia uczeń może znaleźć zatrudnienie w przedsiębiorstwach produkujących maszyny i urządzenia elektryczne, elektrowniach i zakładach energetycznych, działach utrzymania ruchu w zakładach przemysłowych, działach technicznych przedsiębiorstw i firm różnych branż, warsztatach naprawczych maszyn i urządzeń elektrycznych, warsztatach naprawczych elektronarzędzi, firmach serwisowych świadczących usługi z zakresu elektromechaniki, firmach serwisowych zajmujących się naprawą elektrycznego sprzętu gospodarstwa domowego czy przedsiębiorstwach handlowych prowadzących działalność w zakresie obrotu maszynami lub urządzeniami elektrycznymi. Aby pracować jak elektromechanik, należy obsługiwać liczne urządzenia i narzędzia, takie jak mierniki wielkości elektrycznych, obrabiarki do metalu, elektronarzędzia, wkrętaki izolowane, szczypce izolowane, ściągacze do łożysk, młotki oraz nabijaki do łożysk. Wykonywanie obowiązków zawodowych na stanowisku elektromechanika przynosi dużo satysfakcji, ponieważ pozwala na obserwowanie wymiernych efektów własnych działań. Pracując w tym zawodzie, możesz na co dzień wykorzystywać swoją pasję do majsterkowania i rozwijać zainteresowania techniczne. Twoje umiejętności mogą Ci się również przydać w życiu prywatnym, ponieważ żadna usterka nie będzie dla Ciebie tajemnicą.